To jest W Rytmie Biegania, ale bonus, czyli krótkie pytania i esencjonalne odpowiedzi.
Kochani, naszym gościem, naszym fantastycznym gościem jest Andrzej Wołkowycki, trener A Z S A W F Warszawa, absolutny specjalista od biegów średnich, ale jego wiedza sięga znacznie dalej. Więc zaczynamy od pierwszego bardzo kluczowego pytania.
Biegać z trenerem czy bez trenera?
Zawsze lepiej z trenerem,
Bo?
bo ma doświadczenie. Myślę, że łatwiej jest zapytać trenera niż internetu.
A kiedy zawodnik popełnia najwięcej błędów?
Kiedy biega sam.
<laughs> Kiedy biega sam, kiedy jest zmęczony, dodajmy. Jeśli miałby trener wybrać jeden środek treningowy, bez którego nie można zbudować formy, to jaki to byłby środek treningowy?
Bieganie.
<laughs> Bieganie. Ale jakie bieganie? Które bieganie? Inter- tlenowe, w postaci interwałów, objętości.
Tlenowe. No wszystko jest potrzebne akurat. Zacznijmy od objętości.
Ale, wy... Wy... Aha, ale wybieramy jeden. Jeden kluczowy, czyli objętość.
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 Kiedy robić ostatni trening w przygotowaniu do, do pięciu kilometrów i dziesięciu?
Ech, zwykle robię tak pięć sześć dni przed. Myślę, że to chodzi o, tutaj o wyczynowców, natomiast amatorów, no myślę, że podobnie, tylko trzeba wziąć pod uwagę te inne składowe, czyli praca, nie praca, zajęcia poza treningiem.
Mhm. Mhm. Czyli trzeba wziąć pod uwagę życie.
Tak jest.
Jaki kilometraż wykonują osiemsetmetrowcy w skali miesiąca, a jaki powinien być kilometraż biegacza przy dystansie dziesięć kilometrów?
Czy to średnio tak od osiemdziesięciu do stu kilometrów, prawda? Czasami na zgrupowaniach jest więcej, czasem, jak mówiliśmy wcześniej, do stu trzydziestu kilometrów. Natomiast jeśli chodzi o bieg na dziesięć kilometrów i dalej, to myślę, że od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu to jest taki przedział, którym operują trenerzy do maratonu nawet łącznie.
Mhm.
Czyli osiemsetmetrowiec biega niemal tę objętość przewidzianą dla dycharza.
Tak, tam taką najwyższą swoją, graniczną.
Graniczną.
Ale oczywiście jest to tylko w okresach takich, gdzie można to wykonać na zgrupowaniach, w okresie przygotowawczym.
Teraz jeden trening, żeby poprawić się na, na dystansie jednego kilometra.
Jeden trening.
Mm.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ciężka sprawa z jednym.
Nie mówiliśmy, że to będą łatwe pytania.
Mogę, mogę ułatwić, mogą być dwa.
Dwa.
<laughs>
<laughs> No, pomogłeś.
Dwa rodzaje treningu.
Dwa rodzaje treningów. No, na pewno bieganie odcinków yy, typu, nie wiem, pięćset czterysta metrów, powtórzone czterech do pięciu razy.
Na jakiej przerwie?
Albo no tutaj to zależy od zawodnika oczywiście, ale myślę, że nie, nie dłuższe niż cztery minuty.
Mhm.
I drugi trening?
A drugi trening?
Czuję, że to będzie siła.
Nie, nie, no biegi te ciągłe, klasyczne w Polsce tak nazywane, czyli powiedzmy cztery kilometry, pięć kilometrów w tempie, nie wiem, trzy pięćdziesiąt, trzy czterdzieści, zależy od zawodnika, czy zawodniczki, no bo to też jest.
Mhm. Dobrze. Czy warto poprawić w przypadku amatora wynik na jeden, pięć, dziesięć kilometrów w przygotowaniu życiówki w maratonie?
No pięć dziesięć to na pewno. Jeden kilometr też dobrze by było, bo wiemy z jakiej, z jakiego miejsca ruszamy, prawda? Jeżeli ktoś biega trzy minuty na kilometr, to nie może się porywać, że będzie biegł maraton po trzy piętnaście, no bo nie ma takiej możliwości. Natomiast jak pobiegnie dwa czterdzieści, no to już ma większe jakby bazę, większe szanse.
Większe szanse na to.
Yy, czy waga zawodnika musi być niska?
No to jest tak, no wiadomo, że czym dłuższy dystans, tym najlepiej jak jest niższa waga.
Mhm.
Czyli począwszy od pięciu do dziesięciu kilometrów do maratonu, no to zawodnicy są let-, lekcy, ważą po sześćdziesiąt kilogramów, mówię o mężczyznach sześćdziesiąt parę, to jest maks.
Mhm.
U kobiet w tej chwili Etiopki czy tam Kenijki to poniżej pięćdziesięciu kilogramów takie wagi mają.
Mhm.
Idealny trening, który powinien znaleźć się w tygodniowym planie, żeby poprawić szybkość.
No trening szybkości, no, <laughs> poprawić szybkość.
Odcinki jak długie?
No, myślę, że jak mówimy o szybkości, to, to do sześćdziesięciu metrów trzeba biegać dość szybko, żeby cokolwiek miało to poprawić, prawda? Bo każde dłuższe to już nie będzie szybkość czysta, tylko wytrzymałość szybkościowa, czy szybkość już tempowa, wytrzymałość tempowa, specjalna, jakby to nie nazwać, wszystko zależy od prędkości, w jakich to się pokonuje.
A jak długie przerwy, żeby wypocząć między takimi odcinkami?
No jeżeli mówimy o szybkości, no to musi być przerwa w miarę długa. No trudno to dla długasa, bo na przykład ja stosuję przerwy dwuminutowe, trzyminutowe przy takich odcinkach, a czasami krótsze. Natomiast jeśli chodzi o amatorów, myślę, że też trzeba przyjąć te dwie trzy minuty, żeby to miało jakieś ręce i nogi.
Ile powtórzeń bezpiecznie można zrobić w takim treningu?
No sześć, osiem max.
I ostatnie pytanie, które ma być klamrą. Dlaczego warto biegać?
<laughs>
Na pewno jest to jakaś przygoda, prawda, jeśli chodzi o, o, o swój cały ten okres życia człowieka, bo jedni to spędzają w innym, uczą się w tym czasie, pracują i tak dalej, inni biegają. A mówimy o amatorach, no to myślę, że jest to też przygoda, żeby poznać siebie, poznać swój organizm, ile może wytrzymać, bo tak <laughs> często się kończy. Zawodnicy przekraczają swoje bariery, amatorzy przekraczają swoje bariery, bo Chwalą się między sobą, że przebiegli tyle i tyle w takim czasie i takim. To już nie mówię o samych zawodach, ale również na treningach. Cały sport jest przygodą, no, krótkotrwałą, ale przygodą. Myślę, że w bieganiu amatorskim może to dłużej trwać, bo to nie jest nastawione na jakby założenia na udział w imprezach typu Mistrzostwa Świata czy Igrzyska Olimpijskie, tylko bardziej pokonywaniu swoich słabości i dążeniu do jakiejś tam doskonałości w tym bieganiu.
I to mam dodatkowe pytanie. Sezon amatora przeciętnego to jest pasmo startów przez w zasadzie cały od wiosny do późnej jesieni, nawet zimy, no bo bieg sylwestrowy. A ile powinno się odpoczywać po takim intensywnym sezonie? Ile tygodni?
No, zawodnicy wyczynowi w przeciwieństwie do amatorów mniej startują <laughs> w sezonie, a odpoczywają około od dwóch do czterech tygodni. To wszystko zależy od typu zawodnika i możliwości.
A co powinno się robić w trakcie tego roztrenowania? Biegania? Może jednak nie?
Nie, no ja stosuję reset całkowity od biegania. Robią wszystko, tylko nie biegają, czyli mogą grać, mogą jeździć na rowerze, mogą uprawiać inne sporty. Przeważnie wykorzystują to na wakacje.
Niech się stęsknią za bieganiem.
A jest taka jedna odżywka, bez której zawodnik nie powinien przyjść na trening? Że jak jej zapomni, to w zasadzie kończy go.
No na pewno picie, czyli napój, woda najlepiej.
Jakiś lekki izotonik?
Przynajmniej izotonik, tak, oczywiście, no bo to bez tego to... Miałem taką zawodniczkę, która nie lubiła pić, znaczy w sensie pić na treningu. <laughs> I często nie brała ze sobą tych napoi. I się zawsze dziwiłem, dlaczego to robi, ale no takie miała przyzwyczajenia.
Dziękuję serdecznie. Trener Andrzej Wołkowycki, e, twórca wielu sukcesów, wspaniałych zawodowców na dystansie osiemset metrów i nie tylko.
Dla nas to spotkanie było przygodą.
Dla mnie też. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie bonusu do odcinka W Rytmie Biegania, którego partnerem jest eobuwie. Zapraszamy do wysłuchania wszystkich odcinków, nie tylko tych bonusowych, ale i właśnie tych godzinnych rozmów, które możecie odnaleźć na absolutnie wszystkich portalach streamingowych. Rozmawiał z Wami Adam Kszczot oraz do zobaczenia, do usłyszenia.
Maciej Kurzajewski. Do zobaczenia.
Bieganie kropka p l. Słuchaj w rytmie biegania.
Podcast W Rytmie Biegania napędza e-obuwie.